Cześć, witajcie kochani, witam Was w nowym vlogu. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteście ze mną. Ja jestem wyszykowana, jak widzicie już ubrana, umalowana, włosy umyte i zaraz idę do szkoły, ale jeszcze tak w połowie jestem wyszykowana, dlatego że muszę jeszcze tutaj rzeczy popakować, jakieś notatki, tablet jeszcze się ładuje, muszę sobie jeszcze zrobić jakieś śniadanko i prawdopodobnie wleci na śniadanko dzisiaj shake, bo to taka najwygodniejsza forma, żeby sobie, wiecie, siedzę, czy tam jakaś krótka przerwa, ja po prostu sobie wypiję tego shake'a i muszę sobie jeszcze nalać do mojego ala Stanleyka wody i powiem Wam, że na mnie ten kubeczek zadziałał. Na mnie ten kubeczek zadziałał jak nic innego wcześniej. Ja wcześniej jeszcze miałam taką butelkę motywacyjną, nie wiem czy wiecie, taką z miarką, ile wody się wypija w ciągu dnia. I na mnie ta butelka w ogóle nie działała, także teraz sięgam po ten kubek nawet tak nieświadomie, sączę sobie z tej słomeczki, odkładam i tak właśnie wczoraj wypiłam już cały kubek, nawet musiałam sobie dolewać, także dla mnie to jest bardzo duży postęp, bo ja naprawdę z tym piciem wody to jest katastrofa, ja nie czuję w ogóle pragnienia i przez te lata właśnie nie picia tej wody, no to to wszystko wychodzi później z organizmu. Skóra jest sucha, nie wiem, nawet ten celulitis rozłożył się jakoś tak w moim ciele się, wiecie, ta skórka pomarańczowa robi, dlatego że to wszystko gdzieś tam, ta woda też ma na to wszystko wpływ. Ja potrafiłam wypić w ogóle, wiecie, jedną kawę dziennie i to było wszystko. Być może, nie wiem, w ciągu dnia jakąś tam szklankę jakiegoś napoju, ale tak wody, żeby pić, no to w ogóle zapomnijcie. Także u mnie, ja nawet sobie postanowiłam, że nie wychodzę z domu bez wypicia takiego wielkiego kubka wody z cytryną. Nawet jak już jestem przy drzwiach i zapomnę, no to się cofam, właśnie muszę zawsze wypić na początek dnia taki kubek tej wody z cytryną i to mi naprawdę dużo pomogło. To jedno małe postanowienie było początkiem następnych postanowień w ciągu dnia picia wody i takie właśnie wprowadzenie takiej rutyny. No i tak, wiecie co, dzisiaj ma być w ogóle 10 stopni mniej niż wczoraj. Wczoraj było 18, dzisiaj ma być 8, także jest to naprawdę duża różnica. I z takiego lata, które było przez te ostatnie dni, można powiedzieć małego lata, dlatego że było około 20 stopni, ludzie chodzili w krótkich rękawkach. Znowu mają być przymrozki, także takie spadki i takie wahania temperatury też na nas dobrze nie oddziaływują. No ale co, na to nic nie poradzimy. Najważniejsze, że nie pada, nie wieje i I jest ok, jest fajna pogoda. Mój piesek, jak widzicie, jeszcze się tam <laughs> układa, odsypia, jest zmęczona, ale ona jest po prostu przekochana. No i w ogóle nie chce mi się do tej szkoły jechać. Też jest mało osób w szkole, dlatego że tutaj akurat w moim regionie, nie wiem czy w całych Niemczech, ale w moim regionie akurat jest strajk i strajkują busy. No i dużo ludzi po prostu nie dojeżdża do szkół, przede wszystkim na dzieciaki. To widać w mojej szkole, że po prostu jest mniej osób. No ale wiecie, no ja jadę samochodem, także mam jak dotrzeć. No i co? W sumie chciałabym powiedzieć, że zaczynamy ten tydzień, ale ten tydzień zaczęłam już wczoraj, ale tutaj zaczynamy tydzień właśnie, zaczynam tydzień z wami. No i zapraszam oczywiście na vloga. Słuchajcie, okazało się, że dwie lekcje są odwołane dzisiaj, także siedzimy tutaj w stołówce, w mensie z całą klasą. Nie chcę tutaj wszystkich pokazywać oficjalnie, ale tak wygląda nasza, zobaczcie, stołówka. Tutaj się stołujemy, jemy sobie na przerwach. Jeszcze nikogo nie ma, bo wszyscy mają zajęcia. A to jest moja najlepsza koleżanka z klasy.
Mam zakaz odzywania się.
<laughs> Mówi po polsku.
No i się przegięła.
Good God, you control me. Your touch so real, lips so holy. The starlight shining for me, burning so bright, I'll never look away. Oh, you pull me back, gravity into your light again, and I'm losing track. Every moment fades in the wind. No, I've never been so high. The way you look into my eyes, you know it. I adore you. Supernova, when your love is shining, it's a supernova, like starlight and diamonds. You're my supernova, drawn Like a magnet towards you. And my heart beats red for your eyes blue. We intertwine through starry nights unending. I love to watch you shine. Oh, you pull me back, gravity into your light again. And I'm losing track, every moment fades in the wind. No, I've never been so high. The way you look into my eyes, you know it. I adore you. Supernova, when your love is shining, it's a supernova, like starlight and diamonds. You're my supernova, supernova. When your love is shining, it's a supernova, like starlight and diamonds. You're my supernova, supernova, supernova.
Hello, hello, witam Was kolejnego dnia i kolejny dzień, kolejna bluza. <laughs> Słuchajcie, wy mnie ostatnio widzicie w tych bluzach cały czas, dlatego że mi jest najwygodniej właśnie ostatnio tak na sportowo. Czy jadę do szkoły, czy jadę właśnie do pracy. Tutaj o, nie wiem, czy to będzie widać, sportowe dresy, adidasy i tak jest mi najlepiej. W ogóle dzisiaj stanęłam tak przed lustrem i tak sobie patrzę, kurczę, tu mi coś wisi, tu już druga broda, ta twarz z profilu już taka, wiecie, się robi, jakaś taka starsza, no młodsza nie będzie oczywiście. Ja tutaj nie chcę grzeszyć, bo ja wiem, że są różne inne problemy na świecie niż jakaś druga bródka. No ale tak sobie stanęłam przed lustrem i tak sobie myślę, kurde, jak ja już marzę o takiej normalnej wypłacie, bo jeszcze tutaj dodam informację dla tych osób, które oglądają mnie od niedawna i nie wiedzą, że <clears throat> robię tutaj Przepraszam, chrypka jak zwykle z rana. Robię tutaj szkołę w Niemczech, jeszcze jeden zawód przedszkolanki. No i ta szkoła ta trwa 3 lata i przez te 3 lata niestety muszę się liczyć z tym, że zarobki są bardzo, bardzo niskie. To żadna tajemnica, jest to 1000 euro, więc przez 3 lata tylko te 1000 marne euro i za bardzo nie mogę w siebie zainwestować, ale właśnie dzisiaj sobie tak podeszłam do lustra i tak sobie pomyślałam, kurde, Agata, jak ty dostaniesz już normalną wypłatę, będziesz miała normalną umowę o pracę, to w siebie zainwestujesz. I taki, słuchajcie, mam plan, że po prostu zrobię sobie zęby, zrobię sobie tutaj, wiecie, tu coś może wstrzyknę albo coś, żeby tych zmarszczek tak nie było. Może sobie zrobię grzywkę. Ostatnio dużo osób mi powiedziało, że dobrze byłoby mi w grzywce, także może fryzurkę sobie zmienię, a już na pewno co zmienię, to zmienię swoją garderobę na taką bardziej nowoczesną, taki styl w ogóle chciałabym zmienić i najlepiej to byłby właśnie styl sportowy połączony z takim eleganckim. No ale powiem Wam, że no nie mam nic takiego nowoczesnego w garderobie. Jak to się mówi, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. No i niestety w tym okresie tutaj teraz kupuję takie ciuszki, no tańsze, to przede wszystkim, ale jakieś takie, wiecie, żeby były bardziej uniwersalne. A takie, co mi się podobają i naprawdę co chciałabym nosić, no to oczywiście też trochę kosztują, także na to mnie w tym momencie nie stać, ale tak sobie myślę, jak ja dostanę tą normalną wypłatę, to już po prostu zmienię chyba wszystko w sobie, bo chciałabym inaczej trochę wyglądać, bardziej nowocześnie niż, wiecie, taka ciotka Klotka się robić trochę. Także taki jest plan. No i co, jadę dzisiaj do szkoły, nie chce mi się, jestem taka trochę... A, jeszcze chciałam powiedzieć, że tutaj mam taki butik, zapomniałam wam powiedzieć, mam tutaj taki butik, który mnie też bardzo inspiruje, codziennie mnie on inspiruje, bo codziennie tamtędy jadę, on jest tak około, nie wiem, 500 metrów ode mnie. Go prowadzą takie babeczki, wiecie, już takie dojrzalsze, po 40, po 50 i one bardzo fajnie właśnie tam robią te wystawy, zmieniają cały czas takie nowoczesne ciuchy, one są też na Instagramie, no naprawdę zawsze, wiecie co, chcę iść, wejść do tego butiku i nigdy jakoś jeszcze nie weszłam. Ja nie wiem, jak to jest, że ja po prostu tam jadę codziennie, on mnie codziennie inspiruje, ja sobie zapisałam, jak on się nazywa i jakoś nigdy tam nie weszłam. Jak mam kupić sobie jakiś ciuszek albo, nie wiem, planuję sobie zakupki, no to od razu mam w głowie, jadę do galerii, jadę tam, gdzie, wiecie, zawsze robię zakupy i zawsze zapominam też o tym buticzku. Hej, nie wiem, czy wy mnie z tej perspektywy widzicie, to jest pierwszy raz, jak was tak ustawiłam. Stoicie w ogóle na ekspresie do kawy, na to kartonik i na tym... Czekajcie, czy to widać? Nie, nie widać. I na tym wy stoicie. Nie lubię nagrywać w kuchni, tak jak już wam nieraz mówiłam, bo to światło mnie tutaj wykańcza.
No ale tak postanowiłam sobie, że a co, nie nagrywam nigdy z kuchni, no to nagram Wam. Ja już się ubrałam w ogóle po domowemu, przyszłam z pracy, no i zrobię tutaj kurczaczki, to znaczy pałki z kurczaka i skrzydełka wstawię do piekarnika razem z ziemniakami, niech się piecze i to będzie obiad dla chłopaków. Poczekajcie chwileczkę. Zresztą mam nadzieję, że mnie dobrze słychać tutaj, bo mam mikrofon. Także nieistotne jest, jak daleko jestem od kamery. Myślę, że mnie i tak normalnie słychać. Także ja tutaj sobie doprawiam moje kurczaczki. Trochę oliwy. Tak na oko wszystko. I słuchajcie, wegeta. Wegetę muszę w ogóle przesypać w jakiś słoik, bo tak stoi w tej torebeczce tutaj. Doprawiam to wegetą. U mnie wegeta to jest w ogóle złota przyprawa. Ja do wszystkiego, praktycznie wszystkiego można powiedzieć, używam wegety. A tutaj jeszcze jakaś papryka. Jaka papryka? Ostra. Ale ona nie jest taka ostra. Ja w ogóle w tą paprykę jakoś nie wierzę, żeby mi ona ostra była. Ona. <laughs> No i to wszystko, słuchajcie, wmasuję w te kuraki. Także taki szybki obiad. Ja lubię właśnie robić rzeczy z piekarnika, bo nie trzeba stać przy tym, przekładać. A w ogóle, wiecie co? Mówię, a nagram z kuchni. To chciałam zrobić tutaj miejsce, bo tutaj był taki dzbanek od herbaty. Chciałam go schować do szafki, ale żeby przełożyć w szafce, żeby zrobić miejsce w szafce na ten dzbanek, musiałam przełożyć właśnie takie naczynia. No i wiecie co? Już jak je przekładałam, to je tak chwyciłam, że mówię, nie no, zaraz mi spadną. Ale człowiek taki mądry, no że nieważne, że spadną, jakoś się uda. I słuchajcie, jak mi zleciał taki mały talerzyk, właśnie, bo źle chwyciłam. Już widziałam, że źle chwyciłam, ale nie, dalej przekładam. Jak mi on zleciał tutaj, rozbił mi się tutaj, wiecie co, na tej szafce, tutaj gdzie stoi ta miska. Rozprysł się na malusieńkie, milimetrowe kawałeczki. Wszędzie, tutaj na tym blacie, na podłodze i nie wiem, jakim cudem to się stało. Tutaj jeszcze mam po drugiej stronie szafki, na tych szafkach, nawet na mikrofali po drugiej stronie. Także tutaj widzicie, jest przerwa i jeszcze tam aż prysnęło. Pewnie jak tutaj się odbiło, to się odbiło właśnie na tamtą szafkę. No i jak ja zaczęłam tutaj sprzątać to szkło, a ja powiem Wam, że na szkło to ja mam jakąś fobię i sobie od razu wyobrażam, czekajcie, umyję ręce, I nawet jak się nieraz szkło tutaj mi coś zbije w mikrofali, rzadko, ale chyba raz albo dwa mi się właśnie w mikrofali, w zmywarce zbiło, no to ja już mam najczarniejsze myśli. Ja to szkło po prostu odkurzam, najpierw na sucho, potem odkurzam, potem jeszcze raz na sucho, potem na mokro. Wszystko wycieram, bo mam taką jakąś, nie wiem, fobię chyba, że jak tego nie sprzątnę tak dokładnie <laughs> i jakiś kawałek zjemy, słuchajcie, bo to wszystko może się zdarzyć, takie nawet mniejsze niż milimetr kawałeczki, no to możemy gdzieś połknąć, nawet dotknąć w jakieś miejsce jedzeniem. No i wiecie co? Taką mam fobię na punkcie tego, że sprzątam to po prostu każdy kącik, więc jak ja tutaj chciałam nagrywać dzisiaj, jak mi się to zbiło, jak ja tutaj <laughs> zaczęłam, słuchajcie, odkurzać wszystko tym odkurzaczem, ja się boję szkła. Ja już mam czarne filmy, że jak my byśmy to szkło zjedli, to nie wiem, chyba byśmy wszyscy umarli. Nawet taki malusieńki, mniejszy niż milimetr kawałeczek, albo gdzieś w krwioobieg by wszedł ten kawałeczek i gdzieś do serca by dotarł. <laughs> Takie już mam filmy, słuchajcie, z tymi szkłami. Ojejku. Tak, to mam. Teraz ziemniaczki. Nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, o, czy wy też tak macie? No i właśnie, między innymi właśnie te ziemniaki, tam mi się dostało też to szkło gdzieś. Ja już tam odkurzyłam, ale wiecie co, powiem wam, że boję się, boję się po prostu szkła. Napiszcie mi w komentarzach, czy wy też tak macie, że jak coś wam się zbije albo w zmywarce, to ja po prostu się bałam nawet naczynia, jak się umyły w tej zmywarce już później, no to ja wszystkie naczynia jeszcze wycierałam jeszcze raz i tak to u mnie z tym szkłem bywa. Ja teraz obieram ziemniaki i tak mi się przypomniało, że zawsze jak obieram ziemniaki, to każdy mi mówił, czy to moja babcia, nawet jak rozmawiam tutaj, zawsze sobie stawiam telefon i rozmawiam właśnie z nimi często, gęsto właśnie z kuchni. No i zawsze <laughs> jak obieram ziemniaki, to mi albo mama, albo babcia mówią, a co ty tak grubo obierasz te ziemniaki?
A ja nie uważam, że ja obieram grubo, wiecie. <laughs> Jakoś wydaje mi się, że normalnie. A jak człowiek chce, ja jestem takim człowiekiem, że wszystko chcę szybko, szybko, no to wiecie, to ja tam nie patrzę, nie lubię się bawić właśnie tak. Tutaj cieniuteńko obierać. Znaczy cieniuteńko, mi się wydaje, że ja cieniuteńko obieram, ale jakoś nie przywiązuję do tego zbytnio wagi. Ważne, żeby obrać, do piekarnika wstawić i niech się piecze. No. A w ogóle to powiem Wam, że ten dzień był taki na luzie w pracy. W sumie robiłam też dużo tam rzeczy do szkoły, takich formalnych, coś tam wypełniałam, patrzyłam, jak tam dokumenty różnego rodzaju wypełniają, więc sobie pokserowałam, popisałam. No i trochę rzeczy mam do przodu, ale jeszcze też dużo muszę zrobić. Także to robiłam w pracy dzisiaj, no w międzyczasie oczywiście tam z dziećmi, a potem mieliśmy jeszcze też rozmowy takie grupowe w grupie. No to na takich rozmowach w przedszkolu rozmawia się o dzieciach, o jak się rozwijają, jakie są ważne aspekty, na które warto zwrócić uwagę akurat w tym momencie. Może mają jakąś fazę, na czym powinniśmy się skoncentrować. O, piekarnik już się nagrzał, także młody już się pytał, co dzisiaj na obiad. Chyba jest głodny. <laughs> Wrócił z dworu. No i słuchajcie, tak to u mnie mija. Przychodzę z pracy, no to od razu obiad. Oczywiście jak niczego nie pobiję. Obiados, zaraz ogarnianie. No i tak sobie pomyślałam, nie będę specjalnie siadała, nagrywała, tylko tak w międzyczasie. U mnie mało jest właśnie takich filmików, że coś robię i nagrywam wtedy. Jakoś nie wiem, wolę sobie usiąść zawsze spokojnie i do Was się tak na spokojnie odezwać, niż jak coś robię, bo muszę się wtedy i na tym koncentrować, i na tym, co do Was mówię. A teraz to jest taki po prostu small talk. <laughs> Mówię, co mi przyjdzie na myśl do Was. I jak wstawię ten obiadek, jak ogarnę, no to będę pakowała paczuszkę dla Filipka, jak Wam mówiłam, dla synka jednej youtuberki, którą oglądam. I mam nadzieję, że nie będzie szła długo, bo to różnie bywa. Nieraz idzie tydzień, nieraz idzie 2 tygodnie. No ale to będzie akurat też taki fajny. Teraz idą święta. Na zająca będzie miał prezent od pani youtuberki. <laughs> No, ja z tym YouTube'em, słuchajcie. Ojejku. Ach.
Ja mam 1000 planów, tylko czasu mi brak. No ale tutaj muszę się uzbroić w cierpliwość i co? I potem będę robić z większym zaangażowaniem, bo będę miała na to po prostu czas. Nie wiem, czy mój Louis będzie jadł ziemniaki, nie wiem, ile mam tych ziemniaków obierać, bo on, wiecie co, na ziemniaki to jest taki sobie, ale jak zrobię pieczone, to pewnie będzie jadł. On tylko ryż i ryż i warzywa jakieś na patelnię, a ziemniaki tak nie za bardzo. Zresztą mój syn, nieraz widzicie na vlogach, jak gotuje, jak coś tam przygotowywuje. Lubię się bawić tak w kuchni, właśnie w takie gotowanka, ale mój syn zawsze mówi, że no, przestałaś gotować po polsku, gotujesz po niemiecku, a takie niemieckie jedzenie to nie to samo, najlepsze jest polskie, jak pojadę do Polski, to się najadam, babcia bardzo dobrze mi właśnie robi takie polskie jedzenie. O, mówię wam, a ja w ogóle nie gotuję po niemiecku, uważam, że gotuję po polsku. No są tu jakieś takie inne potrawy, czego w Polsce na przykład nie jedliśmy i moja mama tego też nie gotowała, albo moja babcia. No ale żeby to było jakieś niemieckie, to bym nie powiedziała. Bardziej idę w stronę tego, żeby to było zdrowsze. No albo po prostu wypróbowuję nowe pomysły, żeby coś zrobić, ale no ten mój młodszy syn z tym jedzonkiem to właśnie tak mi mówi. Ten starszy nie narzeka, starszemu smakuje, on chwali. To dobre, tamto dobre. A ten młodszy, typowy, chociaż młodszy i tutaj przyjechał jak miał 6 lat, 6 czy 7, 7, no to mimo wszystko jeszcze ta polska tradycja, słuchajcie, w tych moich chłopakach jest tak zakorzeniona i tak w nich siedzi, że takie typowe, jak to się mówi, Polaczki. Typowe Polaczki to moje chłopaki. <laughs> I bardzo się z tego powodu też cieszę, że tak się nie zniemczyli tutaj, tylko no ten starszy to chodził do czwartej klasy do Polski, a tutaj przyjechał, to poszedł do piątej, a ten młodszy poszedł tutaj do pierwszej, więc no od małego praktycznie, ale się i tak nie zniemczył. No i co? Taka blacha ląduje teraz do piekarnika. Mogłam wziąć głębszą, oczywiście wzięłam tą płaską. Ach.
No i teraz godzinkę trzeba będzie poczekać. Widzicie mnie w ogóle całą, czy mi ucina głowę. <laughs> No, także ja kamerkę wyłączam, ogarnę tutaj i będziemy czekać na jedzonko, a w tym czasie popakuję właśnie paczkę dla Filipka. I jeszcze na koniec pokażę Wam tutaj tą paczuchę dla Filipka. I to nie jest suszarka do włosów. Ja po prostu nie miałam innego pudełka, które by mi tutaj pasowało, żeby to wszystko się tam zmieściło, ale to pudełko jest akurat też za duże, więc trochę tam muszę jeszcze zablokować, bo słyszycie? To się tam przemieszcza, więc muszę jakimś papierem to zablokować, opakować jeszcze papierem do pakowania, właśnie do paczek i prezencik poleci, pojedzie do Filipka, do Polski. Mam nadzieję, że aż tak długo nie będzie szło, bo to tak około tygodnia do 2 tygodni właśnie trwa i mam nadzieję, że Filipek się ucieszy. Także ja się cieszę, że mogę mu sprawić prezent, ale nie pokażę Wam niestety, bo to jest niespodzianka i nie chcę popsuć właśnie tej niespodzianki. Dziękuję, że byliście ze mną i spędziliście ze mną czas. Mam nadzieję, że miło. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę. No i jeśli macie ochotę, oczywiście subskrybujcie. Ja się z Wami już żegnam i widzimy się w kolejnym vlogu.